Jak w każdy wakacyjny czwartek w Biskupcu odbył się kolejny z poranków w parku. Tym razem w Parku Miejskim odbyły się warsztaty kuglarskie dla dzieci.
Bardzo mocno włącza się w to biblioteka nasza i Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli nasz MOPS, i tam drogie koleżanki dają z siebie wszystko, żeby coś fantastycznego zrobić. Kiedy one nie mogą, to też mamy bardzo dużo zainteresowania po poprzednim roku prywatnych firm, które po prostu robią właśnie warsztaty kuglarskie, robią warsztaty florystyczne, czy też inne, więc każdy czwartek to o godzinie 10 w parku myślę, że jest fajna zabawa. Coś nowego. Wiem, że włączają się to też przedszkola, bo takie telefony też miałem, więc każdy, kto weźmie kocyk lub matę, może przyjść i w parku fajnie się pobawić.
Bawimy się dzisiaj kuglarsko, nie jesteśmy klaunami, nie robimy klaunady, ale korzystamy z tego, co niesie za sobą nowy cyrk, nowa fala, nowa ideologia, można powiedzieć, cyrkowa. Rezygnujemy kompletnie ze zwierząt, prawda, Aniu? Chyba że jakieś małe muchy na przykład tresujemy albo pchły, żeby skakały nam i robiły to, co chcemy. W każdym razie możemy uczyć się na slaku, czyli chodzimy po linie, oczywiście przy asekuracji. Nie są to najdłuższe odległości, ale takie, żeby dziecko mogło skorzystać. Polecamy chodzenie na bosaka. Mamy szczudła, jak widzicie tutaj 70-centymetrowe szczudła i Anię, która jest wyższa ode mnie. Ania mnie uczy chodzić teraz, bo wiadomo, jak starszy, większy uczy młodszego, mniejszego. Mamy dużo rzeczy do żonglowania, maczugi, obręcze, diabolo, flower sticky, mamy również piłeczki, którymi staraliśmy się może nie tyle wytłumaczyć, bo to nie będzie takie proste sześciolatkom, ale powiedzieć chociaż trochę o tym, co się dzieje w mózgu, jeśli żonglujemy. A przypominam, że no, naukowcy <laughs> z uniwersytetów w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, przepraszam, udowodnili, że następuje przyrost szarej masy w mózgu i również synchronizacja półkul, która ostatnio w czasach digitalizacji jest bardzo potrzebna młodym ludziom. Do czego zachęcam, bawcie się w domu, żonglujcie w domu skarpetkami, jogurtami, jajkami, ale ugotowanymi.
Warsztaty kuglarskie bardzo spodobały się wszystkim dzieciom, które próbowały swoich sił w nawet najtrudniejszych zabawach i ćwiczeniach.
Umiem już żonglować jedną piłkę. Umiem jeszcze, że tu jest jeden patyk, a tak jeszcze dwa tak patykami się.
Chodzimy na szczudłach, puszczamy banki i powiem, że jest tutaj fajnie, bo jeszcze nigdy się tak dobrze nie bawiłam.
Już w najbliższy czwartek, 5 sierpnia, Biblioteka Miejska zaprasza na Poranek Warmiński, którego gościem specjalnym będzie Aleksandra Więckowska z zespołu Warmińska Kuźnia. Przypominamy również, że cykl spotkań Poranki w Parku potrwa do końca wakacji.